Dosyć tego, to są jakieś nudy.
Ale tak nie wolno.
Przestańcie.
A wy? Kim jesteście?
Jesteśmy aktorami.
Jesteśmy aktorami.
A co tu robicie?
Gramy.
Tańczymy.
Wędrujemy.
Jak ptaki.
Jak
Ki?
Taki.
taki.
Jak ptaki niebieskie?
Nie jak zielone.
Stop, stop, stop! Nie tak! Robert, graj!
Oj, goście przyszli na moje przedstawienie. Miło mi. Jeszcze nie skończyłam. Podoba się. A, złodziej!
Co się tu dzieje? Odda torebkę. Proszę.
Ale nie, nie mam zespół Downa.
Ja też mam zespół, tylko nie pamiętam, jak się nazywa.
Nie dodam.
Ale my też, my jesteśmy rodziną.
A ja mam zespół niespokojnych nóg.
A ja mam zespół jelita drażliwego.
A chodźmy do na ten sam rytm, ta sama melodia powtarza się co dnia. Bla, bla, bla. Bla, bla, bla. Każdy z nas nieraz pytał siebie sam, skąd to wszystko mam? Ręce, nogi, głowa, brzuch, węch, smak, słuch, tchnienie, tchnienie, ciało poruszenie, wzruszenie, istnienie, to całe zamieszanie, rozdołek, rozgórka, wyłączę deszcz chmurka, pawie piórka, opowieści bez formy, bez treści, wiadomości, bzdety, gazety, niestety. Dlaczego ja tym wszystkim wiem? Dlaczego nie mogę wyrwać?
Się nim.
A ty jesteś bardziej.
Czy to źle?
A ci ktoś tak powiedział?
Znaczy mi się to wydawało.
A czy możecie przestać?
A ty możesz się nie wtrącać?
A czy możesz nie, nie pouczać?
Czy wy zawsze się tak musicie kłócić?
My się nie kłócimy.
Kompletnie się różnimy.
To taka zabawa. Nazywa się polityka.
Polityka. Ciekawa zabawa. Y, a czy znacie jeszcze jakieś inne zabawy?
Tak, chowanego.
Wchowanego? A jak w to się bawi? Ojej, nie widzę was. Gdzie wy jesteście?